Dostałeś wypowiedzenie i nie wiesz, co robić dalej? Wiem, że teraz masz chaos w głowie. Pierwsza myśl, co będzie z kredytem, z rodziną, z przyszłością. Spokojnie, powiem ci, co musisz zrobić. Krok pierwszy. Sprawdź, czy wypowiedzenie jest zgodne z prawem. Czy pracodawca podał powód? Czy zrobił to w odpowiednim terminie? Czy jego postępowanie było rzetelne? Krok drugi. Zbierz wszystkie dokumenty. Umowę o pracę, wypowiedzenie, korespondencję z pracodawcą. Wszystko może się przydać. Krok trzeci. Masz 21 dni kalendarzowych na odwołanie się do sądu pracy. Weekendy i święta też się liczą, z małymi wyjątkami. Krok czwarty. Oceń, czy masz podstawy do walki. Czy wypowiedzenie było uzasadnione? Czy może była to zemsta albo dyskryminacja? Nie podejmuj decyzji w emocjach. Zbierz fakty, przeanalizuj sytuację, a dopiero potem działaj. Obserwuj mój profil. Regularnie dzielę się wiedzą, która może uratować Twoją karierę.